W Mysłowicach odbył się pierwszy Rugby Maras. Wydarzenie zorganizowane przez Hegemona Mysłowice przyciągnęło do udziału zawodników z Krakowa, Wrocławia oraz Czech.
Mysłowicki Rugby Maras to wydarzenie, którego głównym celem jest przygotowanie drużyn do nadchodzącego sezonu.
Przyjechaliśmy tutaj na pierwsze sparingi w tym roku tak naprawdę. Jesteśmy najmłodszą ekipą, przyjechaliśmy tutaj juniorami. Aczkolwiek no mówię, sezon się zbliża, za miesiąc gramy pierwsze mecze i dzisiaj jest super okazja, żeby mimo niesprzyjających warunków pogodowych trochę pograć.
Pogoda wymusza na nas, warunki wymuszają, że gra jest troszkę mniej kombinacyjna, bardziej, że tak powiem, fizyczna, ale no to również nam pomaga dobrze się przygotować do nadchodzących meczów.
Poprzez rywalizację z innymi zawodnicy mieli świetną okazję do wymiany doświadczeń, a także odskoczni od codziennego treningu, ponieważ poza sezonem rzadko nadarza się okazja do sparingów z drużynami z całej Polski i nie tylko.
Mamy drużynę z Czech, z najwyższej ligi, mamy też Hegemona, który jest ligę wyżej mimo wszystko od nas, juniorów Juweni, czyli drużyny ekstraligowej, więc no naprawdę spodziewamy się tego, że to nie będą jakieś łatwe przetarcia. Mamy fantastyczną okazję, żeby przetestować się z trzema różnymi zespołami prezentującymi troszeczkę inne style, a za w zasadzie miesiąc z lekkim haczykiem zaczynamy drugą ligę rugby, więc myślę, że najwyższy czas już testować się z przeciwnikami, a nie tylko na treningach.
Dla sportu Julia Wojarska.